To program na żywo. Jestem teraz w Busku Zdroju, mieście, w którym być może na metr kwadratowy przypada najwięcej w Polsce chorych lekarzy i aptekarzy. Za moimi plecami widzę Państwo aptekę, której właściciel przez pacjentów uznany został za aptekarza roku. Ale przeciętnie w polskich aptekach co piąta recepta jest niewykupywana, bo chorego po prostu na to nie stać. W ciągu ostatnich 10 lat nasze wydatki na leki wzrosły 17-krotnie. Można by pomyśleć, że prowadzenie apteki to lukratywny biznes. W ciągu ostatnich tygodni, a właściwie nawet dni, niemal kto żyw zakładał aptekę, nawet przedstawiciele zakładów pogrzebowych, choć można by pomyśleć, że to wbrew ich interesom. Dlaczego? 1 kwietnia ma wejść w życie nowe prawo farmaceutyczne, które zakłada, że właścicielem apteki może być tylko wykształcony farmaceuta. Ministerstwo Zdrowia przygotowuje nową listę leków refundowanych. Chorzy obawiają się, że ta lista może ich drogo kosztować. Na przykład cukrzycy, którzy kilka razy w ciągu dnia muszą korzystać z pasków testowych, być może zapłacą za te paski nawet 10 razy więcej. Czy leki w Polsce muszą być takie drogie? Kto za to odpowiada? Bo niedopuszczalne jest, żeby chory nie był w stanie wykupić recepty, która może mu uratować życie. Jak często zdarza się, że nie są panie w stanie wykupić recepty, bo po prostu leki są za drogie.
U mnie się to często zdarza, a zwłaszcza przy chorobach takich przewlekłych, ciężkich, gdyż mam na męża niepełnosprawnego 18 lat już bez nogi. I ja też jestem inwalidą pierwszej grupy, ja tak samo jestem drugiej grupy. I lekarstwa są tak bardzo drogie, zawyżone, że raz kupiłam tamtego roku w ciągu jednego tylko miesiąca 700 zł. Cena leków przewyższa normalnie rentę. To jest życie zwariowane w tym naszym dzisiejszym świecie. W innym miesiącu 500 zł, a często się zdarza, że nie co piąta recepta jest niezrealizowana, że u mnie jest zrealizowana nieraz bardzo często mam 7 recept, to realizuję 2, w zależności czy mam coś w kieszeni, czy nie mam nic. A zdarzyło się, że nerwy moje puszczają, nie wytrzymuję. Wzięłam ileś tam recept, potargałam przy okienku w aptece i rozpłakałam się oczywiście, bo do czego dochodzi? To jest wyraźna eutanazja ludzi chorych, wypracowanych, którzy pracowali i odbudowali ten kraj, naszą ojczyznę, po to, żeby się inni bogacili, a drugich ten rząd prowadzi, polityka rządu do dobijania tych ludzi, bo jak można inaczej nazwać, dobijanie. Odebrali nam bezpłatne lekarstwa i jakimi cięciami się kupuje lekarstwa, jeżeli kupuję, bo nie kupuję zawsze, takimi, że już odkąd lekarstwa są zlikwidowane bezpłatne, w domu wypuściłam wodę w centralce i mąż kaleka, ja na zwyrodnienie kolan i kręgosłupa, reumatyzm ciężki. Oczywiście siedzimy w nieogrzewanym domu zimą. To jest...
Czy pani też się zdarza, że nie jest pani w stanie wykupić recepty?
Nie jestem w stanie wykupić recepty, a poza tym jeszcze mam jedno pytanie do naszego rządu.
Czy z takim programem szedł do wyborów? Bo ja uważam, że to jest rząd zbrodniczy, rząd morderczy, ale
Nie jest chyba tak, że dopiero teraz nie są pani w stanie wykupić recepty. Za czasu poprzedniego rządu też się to chyba zdarzało, czy nie?
też się zdarzało, ale tak jak w tej chwili, to już naprawdę, to już przekracza wszelakie możliwości. To jest rząd, który chce zamordować wszystkich. Najpierw wziął się do kieszeni każdego obywatela, nie wyłączając tylko rencistów, każdego obywatela.
Będzie naszym gościem także wiceminister zdrowia. Zadałem mu pytanie, jak długo taka sytuacja może trwać, ale jest z nami.
W tym roku zlikwidowali właśnie odpis podatków.
Jeszcze chciałam jedno dokończyć.
Ten nasz rząd SLD-owski.
Panie redaktorze, jeszcze jedno muszę dokończyć, to co już sobie zaplanowałam, że jak można, przecież najpierw sięgnął nam do kieszeni, teraz morduje przez to, że leki...
Okrutny.
Obawiam się, że naprawdę nie rozwiążemy wszystkich problemów w kraju. Spróbujmy mówić tylko o lekach i receptach.
A po co eutanazja jest? Po to tylko, że tak zabrał z kieszeni, zabrał ostatni grosz, bo trzeba 20% zabrać. Za co my teraz tyle leki mamy, panie rektorze?
Zapytajmy aptekarzy, może oni wiedzą, dlaczego leki są tak drogie. Jest z nami pan Roman Duda, wybrany przez pacjentów aptekarzem roku. Dlaczego leki są takie drogie?
Naprawdę na ten temat nic nie mogę powiedzieć, dlatego że za to politykę cenową odpowiada minister finansów i minister zdrowia. My jesteśmy tylko dystrybutorem leków i zajmujemy się opieką farmaceutyczną nad pacjentem. To, co czynimy wszyscy codziennie w naszych aptekach. Doradzamy, staramy się pomóc pacjentowi, wybrać nieraz lek istotny, ale tańszy, ale na politykę cenową naprawdę nie mamy żadnego wpływu.
Jak państwo widzą, sytuacja jest dramatyczna, ludzie są zrozpaczeni i zdesperowani. Leki w Polsce są 4 razy tańsze niż w Unii Europejskiej. My dokładamy do leków coraz więcej, coraz więcej dokłada budżet państwa, ale okazuje się, że nasz udział pacjentów w cenie leków jest jeden z najwyższych w Europie.
Polacy coraz częściej wychodzą z aptek z pustymi rękoma. Nie stać ich na wykupienie leków. Polscy pacjenci z własnych pieniędzy pokrywają prawie 70% kosztów leków dostępnych w aptekach. To wskaźnik wyższy niż we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Na przykład w Wielkiej Brytanii pacjent płaci 19%, w Niemczech 26%, a w Irlandii około 45%. Niestety, zapowiada się, że będzie jeszcze gorzej. Leki kupowane w aptekach można podzielić na pełnopłatne i refundowane. Ceny leków pełnopłatnych ustala Ministerstwo Zdrowia wspólnie z Ministerstwem Finansów. Wpływ na tę cenę ma koszt wytworzenia, wielkość planowanej sprzedaży, im większy popyt na lek, tym cena jest niższa oraz w przypadku leków zagranicznych kurs złotego, bo kontrakty zawierane są w walutach obcych. Leki refundowane można z kolei podzielić na trzy grupy. Leki ryczałtowe, taki lek kosztuje 2,50 zł, leki refundowane w 30% oraz leki refundowane w 50%.
Podobny system refundacji istnieje niemal na całym świecie. W ubiegłym roku na ten cel przeznaczono z polskiego budżetu ponad 5 miliardów złotych. W tej chwili powstaje nowa lista leków refundowanych. Już wiadomo, że będzie krótsza, co ma pozwolić zaoszczędzić prawie miliard złotych. Za tę oszczędność zapłacą pacjenci. W aptece kupiłem dwa opakowania tego samego leku. Różnią je tylko dwie rzeczy. To opakowanie wyprodukowano w Belgii. To pod Warszawą. I druga rzecz ważniejsza, za to opakowanie zapłaciłem ponad 60 zł. Za to niecałe 10. O tym, które opakowanie dostanie klient, pacjent, decyduje tylko jedna osoba. Aptekarz.
No właśnie, w czyich rękach jest decyzja lekarza czy aptekarza? Czy to aptekarz ma ostatni głos i powinien doradzić pacjentowi tak samo dobry, ale tańszy lek?
Sądzę, że cena leku w ogóle nie powinna mieć zasadniczego znaczenia. Polityka lekowa.
Ale jeżeli są dwa leki tak samo skuteczne,
Aptekarz zawsze doradzi lek tańszy, jeżeli może to zrobić. Jeżeli lekarz nie zdecyduje, że nie wolno aptekarzowi zamienić, aptekarz na pewno pacjentowi pomoże w wyborze tańszego leku. Ale polityka lekowa państwa powinna polegać na tym, że pacjent czuje się bezpieczny i że będzie na pewno leczony, a nie powinien martwić się o lek. Cena leku powinna być tak ustalona lub refundacja, żeby każdego pacjenta w Polsce było na to stać. I to zależy od ministra zdrowia i finansów, a nie pacjent powinien się martwić, czy stać go na lek. On powinien być pewny, że będzie skutecznie leczony.
ile, no mówiąc wprost, aptekarz zarabia na pacjencie, czy mówiąc inaczej, ile zarabia na leku sprzedanym?
Są to tak zwane marże urzędowe i ceny urzędowe. Udział tutaj w zysku apteki jest niewielki w stosunku do całej ceny, ponieważ 90 parę procent ceny to jest cena producenta. Ale chciałbym wrócić do tego, o czym powiedziała pani prezes Danek. To jest trochę uproszczanie sprawy, ponieważ pomiędzy poszczególnymi pacjentami istnieją różnice osobnicze, a leki, chociaż mają tą samą nazwę międzynarodową, są ze sobą porównywalne, nieidentyczne i w niektórych schorzeniach przewlekłych, takich jak epilepsja czy schorzenia psychiczne,
To w takim razie aptekarz nie jest w stanie doradzić pacjentowi, jeżeli są różnice osobnicze.
jest w stanie doradzić, ale czasami zamiana leku, na którym jest ustawiony pacjent, może spowodować nawrót choroby przewlekłej, na przykład schizofrenii, na przykład epilepsji.
Ale wrócę jeszcze do mojego pierwszego pytania. Ile zarabia aptekarz na sprzedanym leku? Jaki to jest procent ceny?
Jest to od kilku do kilkunastu procent, poniżej 16% średnio.
Jest w studiu w Warszawie pani Irena Rej z Izby Gospodarczej Farmacja Polska. No słyszy pani wzburzenie chorych. To nie aptekarze chyba zarabiają te olbrzymie pieniądze na drogich lekach. Dlaczego leki importowane są tak drogie?
Ja myślę, że to nie dotyczy leków importowanych, to dotyczy po prostu wszystkich leków. Marża jest stała, ustalona przez Ministerstwo Finansów i ona nigdy nie była zmieniana. To dotyczy po prostu podstawy, czyli tego, ile lek kosztuje, jeżeli chodzi o w ogóle podstawę, bo my doliczamy do tego stałą marżę i nic z tego więcej nie wynika.
Ale to ile zarabia importer, ile producent? Dowiedzieliśmy się, ile zarabia aptekarz.
No importer zarabia swoją marżę, czyli w tej chwili zgodnie z nowymi przepisami, licząc z góry czy z dołu, albo 11, albo 9,1. I tyle może zrobić i więcej absolutnie nie.
Jak to jest tak naprawdę? Czy polskie leki są gorsze od tych zachodnich?
No nie, w żadnym wypadku nie możemy w ten sposób mówić. Jeżeli jest to ta sama substancja, to tak jak słyszeliśmy też, co mówił mój przedmówca, są to leki porównywalne, leki odtwórcze są rejestrowane, jeżeli spełniają te same wymagania jakościowe i terapeutyczne, czyli jakościowo i jakość i bezpieczeństwo pacjenta musi być zapewniona przy każdym leku.
Ale to może w takim razie to jest prosta sprawa. No jeżeli mamy do czynienia z drogimi lekami zachodnimi, to za każdym razem lekarz albo aptekarz powinien przepisywać pacjentowi ten tańszy polski.
Sądzę, że tak powinno się dziać, jeżeli jest to możliwe. Tak jak tutaj było wspominane, nie zawsze taka prosta substytucja jest możliwa. Dlatego też wszędzie na rynku istnieje wiele leków, nawet z tą samą substancją czynną, ponieważ one bardzo nieznacznie się ze sobą różnią.
Wiem, że przysłuchuje się naszej rozmowie pani Krystyna Urbańska z Głównego Urzędu Ceł. Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór Państwu.
Wiem, że niepokój Głównego Urzędu Ceł wzbudziły niektóre praktyki firm, które importują leki. Podejrzewano już one zawyżają ceny leków. Jakie są wyniki kontroli przeprowadzonej przez urząd?
Niestety z przykrością muszę powiedzieć, że nasze obawy się potwierdziły. Są firmy, które sprowadzały leki po pewnej określonej wysokiej cenie. Tej cenie zgłaszały te leki do odprawy celnej. Takie dokumenty na taką wartość posiadały, a następnie uzyskiwały w firmach, w których dokonywały zakupu upustów. Te upusty dochodziły często do 30%. Także w praktyce leki powinny być tak naprawdę o 30% tańsze, a może nawet więcej, bo to różnie w różnych firmach bywało. Ale przy sprzedaży tych leków i przy rozliczeniu z kasami chorych wykazywano wartości te pierwotne, wartości z dokumentów celnych. W efekcie firmy uzyskiwały nienależne zyski, a pacjenci płacili drożej i kasy chorych również płaciły, refundowały w większej wysokości te leki.
I co się stanie po tej kontroli?
Prawda jest tak.
Jeżeli stwierdzono tak duże nadużycia, to czy możemy być pewni tego, że nie będzie do nich dochodziło ponownie?
Ja myślę, że ta kontrola wykaże, jak duże to były straty dla budżetu państwa, a już wiemy, że no milionowe, kilkadziesiąt milionów kasy chorych, kilkadziesiąt milionów kasy chorych dopłaciły niepotrzebnie i myślę, że Takie mechanizmy wprowadzimy, żeby to w przyszłości już było niemożliwe.
Raz jeszcze zapytam panią Małgorzatę Wychowaniec z Polskiej Izby Przemysłu Farmaceutycznego, kiedy będzie się opłacało produkować leki w Polsce? No, w tej chwili prawo jest być może tak niedoskonałe, że nie ma opłat celnych za leki importowane, ale są takie opłaty za składniki wykorzystywane do produkcji leków na terenie Polski.
Tak, jest to zdecydowany problem, mianowicie leki są importowane bez cła, natomiast cło obowiązuje na składniki do produkcji leków w kraju. Z tym, że jest to regulowane normalnie kontyngentami. W tym roku kontyngent już został uchwalony przez rząd, już, chociaż to jest z opóźnieniem ponad dwumiesięcznym. I to oczywiście powoduje pewne straty, które ponoszą producenci.
Nie odbija się na kieszeni pacjenta, bo on kupuje te leki importowane, a nie te produkowane w Polsce, być może które byłyby tańsze.
To nawet nie o to chodzi. Chodzi tu o to przede wszystkim, że polskie leki są mniej konkurencyjne w stosunku do swoich odpowiedników zachodnich, przez to, że po prostu płaci się więcej za składniki niż powinno się to płacić. Sądzimy, że w tym roku ze względu na duże zaangażowanie ministra gospodarki w sprawę, żeby kontyngent jednak wszedł jak najszybciej, ta sytuacja się nie powtórzy i że kontyngent w przyszłym roku wejdzie w terminie takim ustawowym, jak powinien wejść od początku roku.
W naszej rozmowie przysłuchuje się także w studiu w Warszawie wiceminister zdrowia, pan Aleksander Neumann. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
No słyszę pan to wzburzenie chorych, którzy są z nami tutaj, są uczestnikami tego programu. Co pan może im powiedzieć? No oni są przerażeni tym, że to nie jest tak, że co piąta recepta nie jest wykupywana, ale być może 1 na 5 jest wykupywana.
Ja myślę, że minister może powiedzieć jak gdyby dwie rzeczy. Po pierwsze, ma dwa instrumenty w ręku, które ustalają ceny, to znaczy ustalają te środki, które z kieszeni pacjenta wypływają w aptece. I pierwszy raz na mocy ustawy o cenach minister zdrowia z ministrem finansów i ministrem gospodarki ustala ceny produktów importowanych i produktów krajowych. I obecnie mogę powiedzieć w imieniu ministra zdrowia, iż analizując ceny oferowane na rynku polskim przez importerów, stwierdzamy, iż ceny oferowane są dużo wyższe niż oferowane w krajach piętnastki, w krajach Unii Europejskiej. I zespół refundacyjny, czy zespół, który ustala ceny lekowe, wystosował pismo do wszystkich producentów, których poinformował, że minister zdrowia zaakceptuje tylko tą cenę, która nie jest wyższa od najniższej ceny z krajów piętnastki. To powinno spowodować redukcję cen w granicach w niektórych produktach od 30, a w niektórych przypadkach w dniu dzisiejszym, które dostałem, do 50%. To jest jak gdyby pierwsza sprawa. Druga sprawa to są leki umieszczone na liście refundowanej. To wzburzenie, czy te informacje, które pojawiają się w gazetach, Mówią o ustaleniach międzyresortowych, natomiast lista refundowana nie jest zamknięta. Minister zdrowia zbuduje w taki sposób listę refundowaną, aby zabezpieczyć bezpieczeństwo chorych i również te bezpieczeństwo to jest również ilość środków, jakie minister zdrowia wydaje na refundację leków. Dlatego, że...
Panie ministrze, ale właśnie pomówmy o konkretach, bo...
proszę mi dać dokończyć. Bo wydawanie tych środków na refundację leków obniża automatycznie ilość zakontraktowanych świadczeń w szpitalach. I ten element, i równowaga, i proporcja pomiędzy wydatkami na refundację leków, a wydatkami na świadczenia zdrowotne w kasach chorych muszą być zachowane.
Panie ministrze, ale pomówmy o konkretach. Wszystkie media o tym mówią. Ja tutaj rozmawiam już dzisiaj w Busku Zdroju z farmaceutami. No, wszyscy są zaniepokojeni. Mowa tutaj o 120 tysiącach ludzi cierpiących na cukrzycę insulinozależną. O tym, że na przykład nie będą refundowane paski testowe, z których cukrzycy muszą korzystać 4 razy dziennie. Koszty ich wzrosną dziesięciokrotnie. Co można im powiedzieć? Czy możemy ich jakoś uspokoić?
Ja myślę, że możemy powiedzieć tak. Lista refundowana nie jest zamknięta. I to, co powiedziałem, zespół cenowy zwrócił się do wszystkich producentów, do wszystkich importerów, mówiąc o tym, jakie ceny zaakceptuje. I ta decyzja spowoduje istotne obniżenie wydatków z kieszeni pacjentów. Drugi element jest taki. Oczywiście problem pasków to jest również problem, o którym trzeba powiedzieć sobie otwarcie. Ilość zużywanych pasków w Polsce proporcjonalnie do liczby chorych jest trzykrotnie wyższy niż w Niemczech na przykład. Myślę, że minister zdrowia prowadzi taką politykę, między innymi przez zmianę listy refundowanej, aby te wydatki, które ponoszą chorzy, zmniejszyły się. Drugim elementem jest to, iż na liście refundowanej znajduje się 75% leków polskich, których średnia cena w dniu dzisiejszym wynosi około 3,80. Cena leków importowanych wynosi średnio około 17 zł.
Jest z nami.
To są leki zgrupowane w grupach terapeutycznych i lekarze powinni zapoznawać się z rozporządzeniami i zapisywać również leki, odpowiedniki polskie, dużo tańsze.
Panie ministrze, bardzo dziękuję.
Mało tego.
Ja muszę wrócić do sprawy, która tutaj bulwersuje wszystkich, o której mówią chorzy na cukrzycę. Co się stanie, jeżeli tych pasków testowych nie będą cukrzycy, nie będą nimi dysponować?
Panie redaktorze, jest takie polskie piękne przysłowie, które mówi, że lepiej być zdrowym niż dobrze leczonym. Ale jeżeli już się zachoruje i musi się być leczonym, to każdy chce być dobrze leczonym. Bo profesor Aleksandrowicz z Krakowa powiedział, że 11. przykazaniem powinno być: nie odbieraj nadziei bliźniemu swemu.
Panie doktorze, konkretnie powiedzmy, cukrzyk, chory na cukrzycę, nie ma pasków testowych. Co się z nim stanie?
Oczywiście, jak w najkrótszym czasie dojdzie do powikłań i to bardzo rozległych.
Jakich powikłań?
Powikłań zarówno naczyniowych, które doprowadzą do stopy cukrzycowej, którą trzeba amputować, Doprowadzą do powikłań nerkowych, które zmuszą chorego do leczenia szpitalnego, doprowadzą do zmian w obrębie narządu wzroku, oczu, które mogą skończyć się ślepotą i wreszcie wpłyną na zdolność funkcjonowania, bo są zaburzenia w nerwach obwodowych, które nie pozwolą chodzić.
1 kwietnia ma wejść w życie nowe prawo farmaceutyczne. To prawo reguluje także relacje pomiędzy światem przedstawicieli wielkich koncernów farmaceutycznych i światem lekarzy. W tej chwili wydaje się czasem, że te relacje sprowadzić można do tytułu filmu Niebezpieczne związki.
Czy przeciętnego polskiego lekarza stać na wczasy w Tunezji albo weekend na Majorce? Sądząc po pensji nie, a jednak lekarze coraz częściej wyjeżdżają w atrakcyjne rejony świata. Z pomocą przychodzą firmy farmaceutyczne. Oczywiście nie za darmo. Ocenia się, że rynek leków w Polsce ma wartość kilku miliardów dolarów. Z badań wynika, że pacjenci najchętniej kupują to, co poleca lekarz. Wystarczy więc przekonać lekarza do skuteczności danego specyfiku, a firma, która go sprzedaje, natychmiast notuje większe zyski.
Ja myślę, że najtrudniej jest dać się sprzedać się po raz pierwszy. A później to już idzie. No jeżeli się najpierw przyjęło długopis, później przyjęło zegarek, najpierw pojechało na stypendium, najpierw pojechało na wyjazd naukowy, to później jakoś tak chyba człowiekowi to taka granica tego, co jest przyzwoite, a co jest nieprzyzwoite, ulega zatarciu. I jeżeli ja dowiaduję się od jednego z kolegów, że słyszał, jak kolega czy koleżanka, która uchodzi za osobę będącą autorytetem na miarę kraju w danej specjalności czy w leczeniu danego nowotworu, umawia się z przedstawicielem firmy, z którym dyskutuje się, jakim gazem mają być napełnione butle na wyjazd, do którego wyjeżdża gdzieś tam do ciepłych krajów, bo akurat ma zamiar tam nurkować, no to po prostu, jeżeli to jest robione w godzinach pracy, na terenie zakładu pracy, to po prostu jest, tak jak mówię, no nieprzyzwoite.
Trudno będzie zmienić tę sytuację. Wszystko bowiem zależy od etyki samych lekarzy, a z tą od lat jest coraz gorzej. Współpraca firm farmaceutycznych z lekarzami w Polsce jest już na tyle powszechna i przynosi takie korzyści lekarzom, że oni sami mówią, że w tej chwili można ich środowisko podzielić na dwie grupy. Na takich lekarzy, którzy z firmami współpracują i na takich, którzy współpracować by chcieli.
To były na pewno dramatyczne słowa dla środowiska lekarskiego, ale te słowa usłyszeliśmy od samych lekarzy. W studiu w Warszawie jest z nami przez cały czas pani Irena Rej. Jak pani myśli, jakie będą konsekwencje, no na przykład zakazu sponsorowania seminariów medycznych przez firmy farmaceutyczne?
Ja myślę, że to jest temat mocno przesadzony, dlatego że są wyjazdy, które są sponsorowane, to są wyjazdy, kongresy naukowe. Być może firmy również robią wyjazdy, które są tylko i wyłącznie wyjazdami informacyjnymi, ale pytanie powstaje takie, czy miejsce kongresu jest ważne, czy treść jest ważna? Ja myślę, że to, czy my robimy to w Mikołajkach, czy my to robimy w jakimkolwiek innym miejscu na świecie, nie jest istotne. Istotne to, co my mówimy, do kogo my mówimy i jaki jest tego efekt.
I pytanie, czy jeżeli ja mówię o leku na Majorce, czy mówię o leku w Polsce, czy to jest istotne? Nie, to nie jest istotne. Jest istotne to, o czym ja informuję lekarza. I myślę, że jest to mocno przesadzone, ponieważ dzisiaj lekarz nie ma możliwości uzyskania informacji o nowoczesnej terapii z innego źródła niż od przedstawicieli medycznych. Dlaczego? Dlatego, że izby lekarskie nie mają pieniędzy na organizowanie tego typu spotkań i to jest nisza, którą została zagospodarowana przez po prostu firmy farmaceutyczne. Ja myślę, że istotne jest to, jaka informacja dochodzi do lekarza i ta informacja jest tylko informacją, czy jest reklamą. My bardzo dbamy o to, żeby informacja medyczna była ścisłą informacją, a nie reklamą, czy zachęcającą do przepisywania leku.
W nowym prawie farmaceutycznym pojawia się jeszcze jeden kontrowersyjny zapis, a mówiący o tym, iż właścicielem apteki może być tylko farmaceuta. Powstają olbrzymie sieci, które chcą mieć wiele aptek w Polsce. Jak to jest? Jest z nami prorektor Akademii Medycznej w Lublinie. Dlaczego broniłby pan tego, że tylko farmaceuta może być właścicielem apteki?
No, ta ustawa była przygotowana od dawna. Zaangażowane było Ministerstwo Zdrowia, autorytety, przyjął ją Sejm i Senat, wreszcie zatwierdził prezydent.
Ale nie ma to wiele wspólnego z wolnym rynkiem. Jakby pan bronił tego pomysłu?
Dlatego, że apteka tradycyjna była zawsze prowadzona przez aptekę, bowiem jest to placówka Przez farmaceutę, bo jest to placówka służby zdrowia.
Przez farmaceutę.
O tym zapomniano przez 10 lat. W tej chwili ustawa do tego z powrotem wraca.
Dlaczego? Dlaczego tylko farmaceuta może być właścicielem apteki?
Na studiach farmaceutycznych przygotowujemy wszechstronnie naszych absolwentów do spełniania pełnej opieki nad pacjentem, a więc do pełnej informacji. Bardzo dużo zmienia się z kilkuset leków kiedyś w aptece, teraz jest kilka tysięcy. Farmaceuta musi znać ich działanie, mechanizmy, współdziałanie, przestrzec chorego przed spożywaniem równocześnie leków różnego pochodzenia, a także zachować pewną dietę. Na to musi mieć czas i do tego jest w pełni przygotowany.
Jest z nami przedstawiciel zagranicznych inwestorów, pan Artur Dżagarow. No, rozumiem, że pan cieszyłby się, gdyby zagraniczni inwestorzy mieli olbrzymie sieci, ale tak jakby pan uspokoił prorektora Akademii Medycznej, że człowiek nie mający wykształcenia medycznego będzie mógł doradzać pacjentom?
Ja myślę, że pan prorektor bardzo dobrze wie, że to nie menadżerowie, którzy organizują takie duże przedsiębiorstwa, sprzedają leki, tylko że w każdej aptece zgodnie z wymogami prawa jest fachowy personel i na pewno farmaceuci pracujący w aptekach należących do przedsiębiorców nie są ani mniej fachowi, ani mniej uczciwi, ani mniej honorowi niż farmaceuci, którzy są właścicielami aptek, więc kwestia własności takiego przedsiębiorstwa, jakim jest apteka, nie ma tutaj żadnego znaczenia, prawda? A kierownik apteki, personel apteki odpowiada swoim prawem wykonywania zawodu wobec Izby Aptekarskiej i to, jak on doradza pacjentom, w jaki sposób on dyspensuje te leki, to jest jego odpowiedzialność. My zatrudniamy tak samo fachowych ludzi.
Wiem, że pani obawia się tego, że mogłyby powstawać potężne sieci aptek. Mogłoby to być ryzykowne dla pacjentów polskiego przemysłu farmaceutycznego. Dlaczego?
Ja chciałabym się tutaj wypowiedzieć w imieniu polskiego przemysłu farmaceutycznego. Wielkie sieci aptek niosą ze sobą duże niebezpieczeństwo uzależnienia ich od jakiegoś kapitału, ewentualnie powiązania ich z pewnymi grupami producenckimi, co mogłoby wpływać jednoznacznie na oferowane w tych aptekach leki. To, co jest sprzedawane w aptekach, wpływa na to, co może być produkowane. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że załóżmy wchodzi sieć aptek skupiająca 1000, 1500 aptek w jednym ręku i tu okazuje się, że nie dobro pacjenta jest decydujące, a interes akurat danego kompleksu ludzi, którzy są związani kapitałowo. I to ostatecznie wpływa na to, co jest sprzedawane. Polscy producenci zdecydowanie są przeciwni tworzeniu sieci aptek i tu nie jest kwestia tego, kto jest właścicielem apteki.
Pan reprezentuje Cefarm, no potężną firmę farmaceutyczną. Czy pan jest przeciwny powstawaniu takiej sieci, na przykład w polskich rękach?
Ja myślę, że problem sieci jest w naszych warunkach bardzo mocno wyolbrzymiany. Zgadzam się w pełni z panem prorektorem, że pacjent powinien znajdować się w aptece pod opieką fachowego personelu i w dotychczasowym prawie jest tak, że za prowadzenie apteki odpowiada wysoko kwalifikowany kierownik, który jest farmaceutą, jest magistrem farmacji z określonym stopniem specjalizacji. Natomiast wracając do tego, co się dzieje w aptekach sieciowych, jeżeli takie powstają. Ano nie dzieje się nic specjalnego, dlatego że apteka nie kształtuje popytu na leki. Pacjent przychodzi z receptą od lekarza, pacjent przychodzi z konkretnym problemem i spodziewa się znaleźć dla niego w aptece rozwiązanie.
No właśnie, wróćmy do sprawy recepty, z którą pacjent przychodzi od lekarza do apteki, przysłuchuje się nam cały czas, wie, że wiceminister zdrowia, pan Aleksander Naumann. No to jest pytanie, które zadawaliśmy na początku. Czy aptekarz jest zobowiązany wskazać pacjentowi tańszy lek, jeżeli istnieje jego krajowy odpowiednik na przykład?
Tak, panie redaktorze, aptekarz zobowiązany jest. Jeżeli na recepcie nie ma adnotacji, że tylko ten lek może być pacjentowi sprzedany, aptekarz powinien poinformować pacjenta, że istnieje inny odpowiednik, tańszy.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proszę państwa, można by długo wymieniać rzeczy, z których możemy być dumni i cieszyć się, z tych rzeczy, które pojawiły się po roku 89, ale chyba najsmutniejszy obraz, jaki mogliśmy zobaczyć w ciągu tych ostatnich 12 lat, to ten, który opisywały panie, które słyszeli państwo na początku programu. Starszych, bezradnych ludzi, którzy nie są w stanie wykupić recepty, która może im uratować życie. Dbając o dobro polskiego i zagranicznego przemysłu, tu mówią panie słusznie, że to dotyczy nie tylko starszych, ale także młodych ludzi. Takie sytuacje rzeczywiście są niedopuszczalne i dbając o dobro polskich, zagranicznych inwestorów, przemysł farmaceutyczny musi pamiętać, by nie cierpieli na tym ludzie, a już na pewno by nie było zagrożone ich życie. To był program na żywo. Do zobaczenia państwu.